Budowa domu to ekscytująca sprawa, ale też niezła pułapka, bo jeżeli źle zaplanujesz albo wybierzesz projekt, to zamiast wymarzonego miejsca do życia możesz skończyć z niepraktycznym koszmarem, który każdego dnia będzie cię irytował. Dzisiaj pokażę ci, na co koniecznie musisz zwrócić uwagę w projekcie domu, żeby uniknąć najczęstszych błędów, które popełniają tysiące ludzi, bo wydaje im się, że jakoś się to zrobi albo architekt wszystko ogarnie. Nie, nie ogarnie, jeżeli nie będziesz wiedział, wiedziała, czego chcesz. Ale spokojnie, właśnie po to jest ten film, przejdziemy przez wszystkie kluczowe elementy projektu domu, żebyś nie tylko nie popełnił błędów, ale przede wszystkim stworzył miejsce, w którym będziesz żyć wygodnie i komfortowo oraz bez frustracji. Projekt domu może wyglądać pięknie na papierze, ale jeśli nie będzie funkcjonalny, to codzienne życie zmieni się w wieczną frustrację. Źle zaplanowany układ to wieczne, wieczne potykanie się o rzeczy, bieganie po schodach jak maratończyk i przeklinanie w myślach architekta. Więc jak to zrobić dobrze? Podziel dom na strefy. Każdy dobrze zaprojektowany dom powinien składać się z trzech głównych stref. Strefy dziennej, czyli salon, kuchnia, jadalnia, czyli miejsca, w których spędzasz najwięcej czasu. Strefy nocnej, czyli sypialnie, łazienki, pokoje dzieci. Tutaj ma być cisza i spokój. Oraz ze strefy technicznej, garaż, spiżarnia, pomieszczenie gospodarcze, czyli to, czego nie chcesz widzieć na co dzień. Nie chcesz przecież, żeby twoja sypialnia sąsiadowała z garażem, w którym odpala się samochód o szóstej nad ranem, albo żeby łazienka była w samym środku salonu. Prawdopodobnie przynajmniej nie chcę. Przemyśl również układ pomieszczeń, bo niektóre rzeczy mogą irytować. Najlepszy sposób, żeby sprawdzić funkcjonalność projektu, wyobraź sobie swój typowy dzień. Rano wstajesz, gdzie idziesz? Do łazienki. A teraz pytanie, czy jest wystarczająco blisko, czy nie robi się do niej kolejka, bo wszyscy domownicy korzystają z jednej, czy w środku jest miejsce na przechowywanie kosmetyków, ręczników i innych potrzebnych w łazience rzeczy? Teraz czas na ubranie się. Masz garderobę, czy próbujesz upchnąć wszystko w sypialni? Bo jeżeli nie przemyślisz przechowywania, to skończysz z szafą, która zawali pół pokoju. Idziemy dalej. Śniadanie. Wpadasz do kuchni i gdzie jest lodówka? Jak masz sięgnąć po mleko do kawy, jeżeli musisz najpierw obejść pół blatu? Kuchnia musi być ergonomiczna, bo inaczej zamiast gotować będziesz pokonywać tor przeszkód. A zakupy? Wchodzisz z siatkami, czy musisz przejść przez cały dom, żeby dostać się do kuchni? Może warto pomyśleć o przejściu przez spiżarnię z garażu przykładowo? Kolejna rzecz to schody. Codzienna męka czy praktyczne rozwiązanie? Jeżeli budujesz dom piętrowy, przemyśl schody i to, jak mają wyglądać, bo jeśli będą źle zaprojektowane, to będą po pierwsze niewygodne, przykładowo za wąskie, zbyt strome albo za długie, zabiorą ci za dużo miejsca, jeżeli ich układ nie jest przemyślany, codziennie będziesz biegać na górę i na dół, bo na przykład pralnia jest w złym miejscu. Dalej mamy przestrzeń do przechowywania. Ludzie często myślą, że szafa w sypialni załatwia sprawę, Ale co z rzeczami sezonowymi? Gdzie schować zimowe kurtki latem przykładowo? Odkurzaczem, mopem, deską do prasowania. Jeżeli nie masz na to miejsca, będą stać na widoku i irytować cię każdego jednego dnia. Dalej mamy spiżarnię. Jeżeli gotujesz dużo, to miejsce na zapasy to podstawa. Podsumowując, układ domu to coś, co wpłynie na całe twoje życie. Nie chodzi o to, żeby było ładnie na projekcie, chodzi o to, żeby było wygodnie każdego dnia. Unikając chaotycznych układów, przemyśl przepływ codziennych czynności i pamiętaj, projekt jest dla ciebie, a nie dla architekta. Jeżeli myślisz, że bryła budynku to tylko kwestia estetyki, to możesz się mocno zdziwić, bo to, jak zaprojektujesz swój dom, wpłynie nie tylko na jego wygląd, ale też na koszty budowy oraz rachunki za ogrzewanie i sam komfort mieszkania. Im prościej, tym lepiej. Mniej problemów, mniejsze koszty. Zasada jest prosta. Im mniej załamań, wykuszy, balkonów i kombinacji, tym, mówiąc najkrócej, lepiej. Prosta bryła to niższe koszty budowy, mniej skomplikowane fundamenty, mniejsze zużycie materiałów, lepsza izolacja cieplna, mniej mostków termicznych, mniejsze rachunki za ogrzewanie, mniej problemów z dachem, a to kluczowe, bo każdy dodatkowy załom to potencjalne miejsce, gdzie kiedyś zacznie przeciekać. To dlatego coraz więcej osób wybiera tak zwaną nowoczesną stodołę, prostą, zwartą bryłę, która jest tania w budowie, oszczędna w eksploatacji i przy okazji świetnie wygląda. Wiem, bo taką też budujemy. Wszelkiego rodzaju wykusze, lukarny i balkony. Czy naprawdę ich potrzebujesz? Piękny, skomplikowany dom z katalogu kusi, ale zanim się na to zdecydujesz, zastanów się. Wykusze wyglądają dobrze, chociaż tutaj zdania są podzielone, mnie się totalnie nie podobają. Ale czy realnie coś dają? O wiele łatwiej i taniej powiększyć salon o dodatkowy metr niż kombinować z wystającą częścią budynku. Lukarny niby wpuszczają więcej światła na poddasze, ale są droższe w budowie i często powodują problemy z izolacją. Lepszą opcją są po prostu większe okna w ścianach. Balkony to chyba największy mit polskiego budownictwa. W katalogach wyglądają świetnie, a w rzeczywist- ale w rzeczywistości większość ludzi i tak ich nie używa. Służą głównie do wietrzenia pościeli i zbierania wody deszczowej, a koszt cholernie duży. Niektóre potrafią nawet kosztować czterdzieści tysięcy złotych, a taki normalny mały balkon to i tak jest piętnaście dwadzieścia tysięcy. Jeżeli chcesz mieć miejsce do wypoczynku na świeżym powietrzu, to duży taras jest znacznie lepszym wyborem. Możesz go zadaszyć, osłonić przed wiatrem i, i korzystać z niego przez większą część roku. Kolejna kwestia to dom piętrowy czy parterowy. To pytanie, które prędzej czy później sobie zadasz i tu znowu wszystko zależy od Twoich priorytetów. Dom parterowy to na pewno, jeżeli chodzi o plusy, brak schodów, czyli wygoda, szczególnie na starość, prostsza konstrukcja i większy kontakt z ogrodem. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, zajmuje więcej miejsca na działce, więc musisz mieć większą powierzchnię. No i też nie ma co ukrywać, więcej kosztuje, bo mamy większe fundamenty i większy dach. Dom piętrowy z drugiej strony, mniejsza powierzchnia zabudowy, czyli więcej miejsca na ogród, lepszy podział na strefy, dół dzienna, góra nocna. Jeżeli chodzi o minusy, no to na pewno skosy na poddaszu mogą ograniczać przestrzeń, a jeżeli budujesz pełne piętro, to wyższe koszty budowy. Tutaj też trzeba pamiętać o tym, że Kolejnym minusem są schody, które no muszą być, żeby na to piętro czy też poddasze w jakiś sposób wchodzić. A propos skosów, wygoda czy też utrapienie. Jeżeli zdecydujesz się na dom ze skosami, to przygotuj się na kilka niespodzianek. Trudniej urządzić pokoje, nagle okazuje się, że nie da się postawić szafy albo biurka w sensownym miejscu. Więcej pracy przy ociepleniu, a jeśli zostanie to źle zrobione, zimą będziesz marzł, a latem będziesz miał saunę albo będziesz miała saunę. Kolejna kwestia to drogie okna dachowe, kosztują więcej niż zwykłe, a ich montaż i uszczelnienie to dodatkowe wyzwanie. Jeżeli masz wybór, a właściwie budżet, pełne piętro jest lepszym rozwiązaniem, żadnych skosów, więcej przestrzeni, łatwiejsze urządzanie wnętrza. Podsumowując, lepiej prosto i funkcjonalnie niż pięknie, ale problematycznie. Bryła budynku to nie miejsce na architektoniczne szaleństwa, nie tylko dla portfela, ale i dla wygody twojej. Dach to coś więcej niż czapka dla twojego domu. Jeżeli źle go zaprojektujesz, będziesz mieć nie tylko problemy z wilgocią, przeciekami i rachunkami za ogrzewanie, ale także niekończące się poprawki. A poprawianie dachu to jedna z najdroższych rzeczy, jaka może być. I tutaj ponownie prostota to oszczędność. Dlaczego dwuspadowy dach wygrywa? Im mniej załamań, kominów, lukarn, tym lepiej. Dlaczego? Prosty dach to tańszy dach, mniej skomplikowana konstrukcja, mniej materiałów, mniej robocizny czy roboczogodzin dla ekipy. Mniejsze ryzyko przecieków, każde dodatkowe załamanie to potencjalne miejsce, gdzie może zacząć ciec. Lepsza izolacja cieplna również, mniej mostków termicznych, mniej strat ciepła zimą i mniej nagrzewania latem. Nie bez powodu w budownictwie energooszczędnym najczęściej stosuje się dachy dwuspadowe. Najprostszy i najbardziej efektywny wybór. Tak samo jak nowoczesna stodoła, o której mówiłem wcześniej, to też króluje właśnie w takich w takim rodzaju budownictwa. Dach może być wykonany na kilka sposobów. Na początek konstrukcja. Tutaj mamy dwie opcje. Wiązary prefabrykowane, czyli gotowe elementy wykonane w fabryce i montowane bezpośrednio na budowie. Szybsze i często dokładniejsze niż klas- klasyczna więźba cięta na miejscu. Prefabrykacja eliminuje wiele błędów konstrukcyjnych, które mogą wystąpić podczas, podczas ręcznego montażu, montażu. Druga opcja to tradycyjna więźba dachowa, czyli na budowę przychodzi cieśla i tworzy konstrukcję dachu na miejscu. Dla wielu osób więźba dachowa jest symbolem solidności i trwałości. Czy tak jest? Nie mi oceniać. Natomiast na sto procent mogę powiedzieć, że jeśli Twój dach jest bardziej skomplikowany, ma na przykład specyficzne wymagania czy też kształty, to rozwiązanie może być lepsze od wiązarów. Koszt i czas montażu obu systemów różnią się w zależności od wielu czynników. Wiązary dachowe mogą być tańszym rozwiązaniem ze względu na mniejszą ilość pracy potrzebnej na placu budowy oraz szybszy montaż dzięki prefabrykacji. Z kolei więźba dachowa, choć jest bardziej czasochłonna, oferuje większą elastyczność i możliwość dostosowania konstrukcji do specyficznych wymagań projektowych. Czas montażu więźby jest dłuższy zazwyczaj, ale podobno jest to rekompensowane przez trwałość konstrukcji. Kolejna kwestia to pokrycie dachu, a tutaj mamy trzy opcje: blachodachówkę, dachówkę ceramiczną i dachówkę betonową. Blachodachówka to najtańsza opcja, która kosztuje o wiele mniej od dachówki, natomiast ma swoje minusy, jest mniej wytrzymała oraz przede wszystkim jest głośniejsza, Co może być istotne, kiedy mamy dom z poddaszem. Dachówka i jedna, i druga to droższe, ale bardziej trwałe i bardziej, no powiedziałbym, sensowne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o ceny, to dachówka betonowa jest tańszą opcją, a ceramiczna jest droższą opcją. No i tutaj, tak z mojego punktu widzenia, w dużym skrócie, to jedyną różnicą tak naprawdę jest trwałość tego. Betonowa podobno wytrzymuje trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, a ceramiczna a może i być może będzie wytrzymywała nawet sto lat. Natomiast na temat pokryć dachowych zrobimy sobie osobny odcinek i więcej opowiem o każdej z tych opcji, więc wiesz co zrobić. W temacie dachu istotne jest też ocieplenie wełna czy piana, ale o tym również powstanie osobny film. Okna. Niby prosta sprawa, a można na nich popełnić mnóstwo błędów, które będą Cię potem kosztować tysiące złotych i codzienną irytację. Za duże? Latem masz saunę. Za małe? Wieczo- wie, wieczne ciemności. Źle ustawione względem stron świata? Rachunki za ogrzewanie szybują w górę. Może nie jakoś super wysoko, ale mimo wszystko są wyższe. Więc jak to zrobić dobrze? Przede wszystkim okna a strony świata, czy też układ pomieszczeń. To klucz do komfortu i oszczędności. Wybierając projekt domu, pamiętaj, że okna muszą być dobrze rozmieszczone, bo inaczej Twój dom będzie miał kiepską temperaturę przez cały rok. Oczywiście za tym idzie pomieszczenia. Jak to wszystko rozwiązać? Od strony południowej najlepsze miejsce na duże przeszklenia. Zimą naturalnie dogrzewają wnętrze, latem wpuszczają mnóstwo światła i czasem przegrzewają pomieszczenia, dlatego warto pomyśleć o zadaszeniu. Jeżeli chodzi o to, jakie pomieszczenia powinny być od południa, no to oczywiście salon, czy też salon połączony z jadalnią. Dalej mamy północ, tutaj okna powinny być minimalne, nie ma sensu wychładzać domu. Chodzi o to, że od północy nie świeci nam słońce, w związku z czym zimą nie mamy żadnego zysku, jeżeli chodzi o promienie słoneczne i tylko wychładza nam to dom. Nie ma sensu tego robić. Jest to idealne miejsce na spiżarnię, garaż czy pomieszczenie gospodarcze przykładowo. Wschód natomiast dobrze sprawdzi się w sypialni, jeżeli lubisz budzić się przy naturalnym świetle. Myślę, że spokojnie tutaj mogę też polecić umiejscowienie biur, przez co słońce nie będzie Ci świecić w monitor komputera przykładowo. Aczkolwiek jest to zależne od tego, co lubisz, bo niektórzy wolą na przykład mieć biuro od zachodu, żeby właśnie to słońce świeciło popołudniami do tego pokoju. Jeżeli chodzi o zachód, uwaga tutaj, bo latem słońce potrafi naprawdę solidnie nagrzać takie pomieszczenia. Jeżeli są tutaj duże okna, koniecznie trzeba pomyśleć o osłonach. Od zachodu można ustawić przykładowo jadalnię, a jeżeli nie lubisz promieni słońca z rana, no to można też ustawić sypialnię. Kolejna kwestia, duże przeszklenia. Hit czy też pułapka. W katalogach domów piękne, ogromne okna wyglądają obłędnie, ale w rzeczywistości mogą stać się twoim największym problemem i koszmarem. Dlaczego? Latem mogą przegrzewać wnętrza. Bez rolet, zadaszenia e, tarasu czy też zasłon przygotuj się na iście tropikalny klimat. Oczywiście są rozwiązania jak te, które podałem, czy specjalne szyby, które nie przepuszczają promieni, czy nawet jakaś folia, którą nakleja się na okna i też ta ilość tych promieni jest mniejsza. Natomiast tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby o tym pomyśleć, zanim będzie za późno. Kolejna kwestia dużych okien to to, że tracą więcej ciepła niż ściany. Nawet najbardziej, najlepsze szyby nie będą miały takiej izolacji jak solidna ściana, na której mamy jakąś izolację typu styropian czy też wełna. Oczywiście to tyczy się każdego okna, nie tylko dużego, natomiast z racji tego, że duże okno jest duże, no to wiadomo, co się dzieje, ale też wpuszczają one więcej światła. Natomiast z kolejnym minusem jest to, że kosztują krocie. Im większe okno, tym większa cena i trudniejszy montaż. I tutaj musisz się przygotować na naprawdę spory rachunek, jak sobie zamówisz takie jebitne okna. Jakie jest rozwiązanie? Przede wszystkim warto zastanowić się, czy je faktycznie chcemy. Przykładowo my chcemy i walimy sobie od południa okno, które będzie mieć sześć metrów szerokości i sześć metrów długości, nawet chyba trochę ponad. Natomiast liczymy się ze wszystkimi, zarówno z kosztami, jak i z przegrzewaniem, niedogrzewaniem i wszystkimi innymi rzeczami, ale po prostu jest to nasze marzenie, które realizujemy, tak? W każdym razie, czy je faktycznie chcemy i czy akceptujemy ich wyższą cenę i potencjalne większe straty ciepła zimą. My to akceptujemy, tak jeszcze raz podkreślę. A następnie warto się zastanowić nad zadaszeniem tarasu albo roletami zewnętrznymi, które pomogą w kontrolowaniu temperatury wewnątrz w momencie, kiedy takie okna sobie zamontujemy. To dokładnie my właśnie robimy. Kolejna kwestia to okna dachowe. Czy warto? Okna dachowe mogą wyglądać fajnie, ale mają kilka problemów. Mocno nagrzewają wnętrza latem, a w słoneczne dni w pomieszczeniu pod dachem robi się po prostu sauna. Są drogie, ich koszt jest wyższy niż zwykłych okien pionowych, a rolety to kolejny wydatek, mówiąc najprościej jak się da. Kolejna kwestia to to, że są podatne na nieszczelności. Jeżeli dach jest źle wykonany, okna dachowe mogą być jednym z pierwszych miejsc, gdzie pojawi się wilgoć tak zwana. Więc lepiej postawić na klasyczne okna w ścianach szytowych, jeżeli masz taką tylko możliwość. Kolejną kwestią jest garaż. To temat, który od lat wywołuje dyskusję. Dla jednych to absolutna, totalna podstawa, bez której nie wyobrażają sobie życia. Dla innych zbędny wydatek i marnowanie przestrzeni. Więc jak jest naprawdę? Przede wszystkim garaż w bryle domu, czy on ma sens? Na pierwszy rzut oka świetny pomysł. Wsiadasz do auta bez wychodzenia na deszcz i masz miejsce do przechowywania wszystkiego pod ręką. Ale w praktyce okazuje się, że w większości garaży w bryle domu samochody wcale nie stoją i mają sporo innych minusów. Jakich? Przede wszystkim garaże zmieniają się w składzik. Rowery, narzędzia, kartony z rzeczami, które może kiedyś się przydadzą. Samochód często ląduje na podjeździe, a garaż staje się graciarnią. Po drugie, garaż ogrzewany to większe koszty. Jeżeli garaż jest w bryle domu i ogrzewasz go podłogówką, to płacisz za ciepło, którego auto nie potrzebuje, a to ciepło jeszcze ucieka przez nieszczelną bramę garażową. Oczywiście można tego garażu nie ogrzewać, no ale wtedy jakby zimno z tego garażu wpada do domu. Po trzecie, no gdzieś tam zapachy i hałas oczywiście. Opary, spaliny, kurz, dźwięk odpalanego silnika, wszystko to wędruje do części mieszkalnej. Jeżeli garaż nie jest dobrze odseparowany, możesz się zdziwić. A zdarza się to w gotowych projektach, że ten garaż tak no nie do końca jest jakby super mocno przemyślany i stoi obok salonu przykładowo. Rzadko, bo rzadko, ale widziałem takie projekty. Po czwarte i ostatnie, koszty. Koszt wybudowania metra kwadratowego garażu nie różni się jakoś bardzo od reszty domu. Nie mówię, że jest taki sam, że za czterdzieści metrów garażu zapłacimy tyle za czterdzieści metrów łazienki, ale on nie będzie jakoś mega, mega niższy. Garaż dalej potrzebuje i ocieplenia, i instalacji, i fundamentów, i dachu, i tak dalej. Więc jeżeli mamy średnio pięć tysięcy za przykładowo sypialnię, kuchnię czy łazienkę, no to garaż to będzie, nie wiem, dajmy na to cztery tysiące za metr kwadratowy. Jeżeli budujesz przykładowo dom sto dwadzieścia metrów i średnio za metr zapłacisz pięć tysięcy, to łącznie wychodzi sześćset. Jeżeli dorzucisz do tego trzydziestometrowy garaż, no to przy czterech tysiącach za metr kwadratowy to wychodzi sto dwadzieścia tysięcy, czyli łącznie siedemset dwadzieścia. Sporo te sto dwadzieścia tysięcy na garaż, prawda? Jeżeli zdecydujesz się na garaż w bryle domu, zwróć uwagę na przejście z garażu do części mieszkalnej. Najlepiej, jeżeli prowadzi przez wiatrołap, wtedy nie prze-, nie wnosisz błota i śniegu prosto do salonu, bo takie rzeczy też widziałem. Wydaje się to oczywiste, ale w paru projektach widziałem, że garaż jest połączony z domem w taki sposób, że przechodzisz do niego przez część dzienną. To trochę głupie ze strony architekta. W efekcie co chwilę biegasz w brudnych butach przez salon, zostawiając po sobie ślady. Alternatywą dla garażu w bryle domu jest garaż jako osobny budynek, czyli tak zwany wolnostojący. Jeżeli chodzi o zalety, no kilka ma. Jest przede wszystkim tańszy. Nie musisz go ocieplać, ogrzewać, nie musisz stosować tej samej technologii co przy budowie domu. To wszystko w efekcie zmniejsza finalną cenę, na przykład z siedmiuset dwudziestu tysięcy na sześćset pięćdziesiąt. Możesz go postawić w dowolnym miejscu, nie musi być przyklejony do domu, więc łatwiej go dostosować do układu działki. Masz mniejsze ryzyko problemu z wilgocią i zapachami, wszystko pozostaje poza domem, bo nie ma dostępu do domu. Możesz go wybudować, wybudować po tym, jak skończysz budowę domu, dzięki temu zmniejszasz ryzyko problemów finansowych. Najpierw budujesz dom, a po wprowadzeniu się stawiasz dodatkowy garaż. Tutaj minusem jest oczywiście przedłużająca się budowa, ale coś za coś. A może zamiast garażu po prostu wiata. Jest dużo tańsza w budowie, kilka słupków, dach i gotowe. Jeżeli masz dobrze utwardzony podjazd i nie potrzebujesz schowka na narzędzia, to wiata może być świetnym rozwiązaniem. Co prawda nie chroni przed mrozem, ale zabezpiecza przed deszczem i śniegiem, a dzisiejsze samochody spokojnie mogą stać na zewnątrz i nic im się nie stanie. Jeżeli nie jesteś wielkim fanem motoryzacji, to jest to świetne rozwiązanie, szczególnie jeżeli nie potrzebujesz graciarni. Teraz przejdźmy do najczęstszych błędów w projektach, które ludzie namiętnie popełniają, a potem mega mocno żału- za- żałują. Wybór projektu pod wpływem emocji. O, jaki ładny dom z katalogu, biorę! I tutaj zaczynają się kłopoty. Projekt musi być dopasowany do działki, budżetu i twojego stylu życia. Ładny dom może się okazać koszmarem, jeśli ma na przykład kiepski układ pomieszczeń, fatalną izolację albo brak miejsca na przechowywanie. Nieprzemyślany układ funkcjonalny, brak wystarczającej liczby miejsc do przechowywania i nagle masz kartony w salonie w niektórych skrajnych wypadkach. Źle zaplanowane przejścia, na przykład musisz przechodzić przez salon, żeby dostać się do garażu. Małe pomieszczenia, przez kilka metrów oszczędności zamiast wygodnej kuchni masz klaustrofobiczny kącik. Zbyt skomplikowana bryła budynku. Wykusze, lukarny, wielopoziomowe dachy wyglądają dobrze na wizualizacjach, ale w rzeczywistości kosztują masakrycznie więcej i powodują problemy techniczne. Prosty dom to mniejsze rachunki, mniej miejsc, gdzie może coś pójść nie tak. Źle rozmieszczone okna, ogromne przeszklenia od zachodu, przygotuj się na saunę latem. Za małe okno w salonie będziesz musiał palić światło przez cały dzień, albo przynajmniej przez połowę. Przeinwestowanie w garaż. Wiele osób buduje ogromny garaż, po czym trzyma w nim rowery, graty i stare pudełka, a samochód i tak stoi na podjeździe. Nie wiem, jaki jest tego sens. Może warto przemyśleć wiatę albo garaż wolnostojący, tak jak mówiłem przed chwilą.
Ignorowanie instalacji, słaba wentylacja to wilgoć, grzyb i problemy z jakością powietrza. Brak przemyślanej instalacji elektrycznej, ciągłe przedłużacze i niedobór gniazdek. Źle dobrane ogrzewanie, kosmiczne rachunki albo wieczne zimno. Jak uniknąć tych błędów? Po prostu nie kieruj się tylko wyglądem. Funkcjonalność jest kluczowa. Przemyśl układ i codzienną wygodę. Wyobraź sobie dzień w takim domu, gdzie, wy, gdzie wchodzisz, gdzie odkładasz rzeczy, jak poruszasz się po wnętrzu. Wybieraj proste i energooszczędne rozwiązania. Lepsza izolacja, prosta bryła to mniejsze rachunki i mniej problemów. Zawsze sprawdzaj projekt pod kątem praktycznych rozwiązań. Zanim podpiszesz umowę, poproś o dodatkowe analizy, konsultacje z innymi fachowcami. Bo dobrze zaplanowany dom to oszczędność i wygoda na lata. Masz już wszystkie kluczowe informacje, które pomogą Ci uniknąć błędów, których będziesz żałować przez całe życie. A być może w tym momencie zastanawiasz się, co jeszcze możesz zrobić, jak podejść do wyboru projektu, żeby na tym projekcie za- za- zaoszczędzić paręset tysięcy złotych, bo tak, jest to możliwe, może w pewien sposób naciągane, ale wydaje mi się, że wiele osób i tak może skorzystać przynajmniej z większości trików, które pokazuję w tym filmie. Więc jeżeli chcesz budować domy oszczędnie jak deweloper, tak żeby bez sensu nie przepalać kasy na rzeczy, której i tak nie potrzebujesz, których będziesz później żałować, to klikaj w ten film i oglądaj, bo tam mówię, jak zaoszczędzić naprawdę sporą kasę na budowie twojego wymarzonego domu. Klik, klik.